I taki szybciutki strzał na nasze boróweczki, moi drodzy, bo chciałem Wam powiedzieć o czymś bardzo ważnym. Już niedługo cięcie boróweczek, ale zanim to zrobimy, to warto zrobić taki przegląd naszych krzewów. Tutaj jesteśmy przy diuku, zobaczcie, już pięknie pąki nabrzmiałe na owocowanie. O, takie właśnie kolorowe, jak ja to nazywam, ten przy paluszku moim wskazującym, to jest właśnie już pąk na owocowanie. Takie bardziej ostre to są liściowe, ale takie bardziej nabrzmiałe, tak jak tutaj, zobaczcie, kolorowe, piękne. Już nie możemy się doczekać, kiedy zamienią się w piękne, owoconośne pąki. Natomiast chciałem Wam powiedzieć, co usuwać już teraz, co wyłamywać. Ponieważ często takie, zobaczcie, o, chorobotwórcze kikutki zostają, trzeba po prostu je wyłamywać. I nie wyrzucać pod krzew, tylko zbierać i do jakiegoś pojemniczka wyrzucić, ponieważ taką lustrację trzeba borówek zrobić. O, tu zobaczcie, jaki duży kikut. Po prostu to jest i uschnięte, i zmarznięte, ale również tu mogą się czaić choroby. To się świetnie wyłamuje, nawet nie musicie tego sekatorem wycinać. Po prostu ręką to się robi szybciej i po prostu cyk, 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 zróbcie takie oczyszczenie borówek. O, tu następne, zobaczcie. Tak, uschnięte. Po zimie to świetnie widać. Mamy już luty, 1 lutego, więc śmiało taki proces możemy robić. O, tu z dołu to świetnie odchodzi, naprawdę nie trzeba używać sekatora. I po prostu taka boróweczka jest już czysta. I wtedy możemy już też troszkę ją przyciąć ładnie. Ale ważne, żeby usunąć właśnie takie kikutki chorobotwórcze. Tam mogą być zarodniki chorób grzybowych, chorób bakteryjnych, więc po prostu zróbcie lustrację teraz na tym przedwiośniu i pozbądźcie się ich koniecznie. To tyle, moi drodzy. I będziemy już pokazywać, jak ciąć boróweczki po tej naszej zimie. Tu, o, zobaczcie, kolejne, tak? Nie czekamy, wyłamujemy. O! I zobaczcie, ile tego się zbierało praktycznie z jednego krzewu. Także też Wam radzę taką lustrację zrobić. Ja sobie pójdę po boróweczkę dalej i będę do pudełeczka po prostu wywalał je. Nie rzucajcie tego, bo tu może być naprawdę wylęgarnia chorób. Cześć!